Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to jest gra Smite. E, teraz będę sobie grał Assaulta, ponieważ do tego, e, do tej paczki czterech gier, którą sobie ustaliłem we wcześniejszym filmie, em, brakuje mi tylko Assaulta. Tutaj, o, tutaj właśnie udało mi się złapać online jednego z moich widzów i e, postanowiłem do niego zagadać, czy może ma ochotę zagrać ze mną tego Assaulta. E, tutaj jesteśmy właśnie teraz w party ze sobą i zaraz zobaczymy, czy tutaj e, niby już ustaliliśmy, że będziemy grali. Także ja chyba tutaj nas zapiszę, ewentualnie zobaczymy, czy nam się tutaj mój widz e, psycho, psycho, nie wiem jak to przeczytać, psycho, psycho kropka p l nie wycofa. Okej. Okej. Napiszę mu, że już nagrywam, żeby wiedział. I, i teraz czekamy sobie. Także już widzimy się parę sekund przed tym, jak włączy się Assault, żebyśmy widzieli, co tam nam polosowało. Także, także tak to będzie wyglądać. Widzimy się za, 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 no, za sekundkę. Ja muszę czekać półtorej minuty. Dobra, match invite już trwa od mm, piętnastu sekund. Została dosłownie chwila, aż do momentu losowania. I, i, i jak to wygląda? Wylosowało mi Kali, z tego co widzę. Tutaj jej nie ma, ale mi ją wylosowało, bo widzę tutaj z lewej strony. Natomiast e, mój widz zagra sobie Ra. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej. Także widzimy się już w grze. Dobra, jesteśmy już w grze. Ja tutaj nie mam pojęcia, co kupować. Kali grałem do tej pory tylko raz. E, grałem za to przeciwko niej. Jest bardzo groźna. Także fajnie by było, jakbym tutaj był w stanie coś namieszać. Mam nadzieję, że mi się to uda. Nie wiem jeszcze za bardzo, jak to zrobię, ale będę się starał. Um, Okej, ja szybko tutaj kupuję mniej więcej taki mój standardowy, podstawowy zestaw. Aha, ja sobie oczywiście rzecz jasna nie wyłączyłem chyba autoskilli, bo tutaj widzę, że już mi coś porozdawało. Ale ja tutaj będę sobie chciał maksować ten drugi skill. Yy, tutaj widzę, że mój widz ma w ogóle skina na Ra, czyli mm, domniemam, że albo polubił e, Smite na Facebooku, bo za to chyba jest ten skin, albo go sobie wykupił. Także mam nadzieję, że sobie tutaj poradzimy. E, Kali jeszcze nie miała update'a swojego, jeszcze nie mogę nią podskakiwać. Merkurego już to spotkało.
Co on tak się tu łasi tym, yy, tym smokiem? Gdzie reszta naszej drużyny? Dopiero dobiegają. Czy wszyscy są ubrani? Wszyscy są ubrani. U nich w ogóle dwie osoby są nieubrane. Prawdopodobnie za daleko stali od nas. Tutaj już będę mówił jako nas, a nie mnie, ponieważ ja nie jestem sam. Mam tutaj yy, swojego widza oraz, yy, oraz, oraz całą drużynę. Focus Zeus, okej. Postarajmy się. No tak, to jest dobry pomysł, tylko że szkoda, że u nich nie ma Zeusa. Hmm. A nie, jest. Tamten taki niebieściutki. Nie, nie poznałem go z tym skillem, skinem nowym. Ojej, Jezus, Jezus. Kiepsko wyszedłem na tej całej akcji. Zresztą nie ja jeden, bo tutaj <laughs> aż we dwóch razem zginęliśmy. Także tutaj solidaryzacja, widzę, jest mojego fana ze mną. Jak giniemy, to razem. Dobra. Muszę to sobie zakodować. Teraz, co to jest to? Co to jest? Enrage? O, fajne, fajnie. Mm, a czy to jest mój pasyw? Nie. Tak, fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, troszeczkę mi się nie podoba to, że mam te auto level skille tutaj. Yy, ponieważ troszeczkę inaczej bym sobie to może porozdawał. Nie, też bym maksował dwójeczkę, także tutaj dosyć jest ok. Z tego co widzę. Tutaj chcę jak największy obszar tym drugim skillem załatwić. Ja sobie troszeczkę zepsułem tymi activatesami, bo znowu się rzuciłem na buty i tą, jak się to nazywa? Medytację. Tak, a właśnie medytację. Tutaj oto o coś, coś pod G. E, mogłem sobie w zamian tego wziąć jakiegoś blinka, bym sobie w ten sposób skracał dystans, bo Kali jest naprawdę bardzo fajna, ale nie ma nic, co skróciłoby dystans pomiędzy nią a przeciwnikiem. Dlatego tutaj e, pod tym względem jest troszeczkę kulawa. Właśnie tutaj ten Zeus. O Jezu, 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 gdzie ja biegnę? Nie mam many totalnie. Rzuciłem się jak...
Dobra, udało się tutaj... Dobra, nie będę się już aż tak łasił. Chyba nieźle z tej akcji, kurczę, tutaj się udało zrobić cokolwiek. Hopsz. Dobra, chyba zginę, tak mi się wydaje. Tak, wieża mnie tutaj do, do, dobiła. Okej, ja kupuję, nie mam pojęcia co, ale y, chyba mi się wydaje, że przydałoby się coś do attack speeda. Ponieważ ten itemek już znam, to się w niego zaopatruję. Ponadto poczekam jeszcze na troszkę kasiorki i kupię sobie, o, potkę. I chyba się wskrzeszam za chwilę. Już chciałem wam robić przerywnik, ale nie będę aż taki tutaj hojny. I musicie czekać razem ze mną. Dobra, nie mogę się cały czas napatrzeć tutaj na tą mapę. Jest naprawdę świetna. Fajnie wygląda. Taka jest, jakbym kurczę gdzieś do piekła mnie zesłali. Lecimy sobie dalej. Zobaczymy. I tutaj też będę miał do was kilka pytań, bo ja wykorzystam te takie momenty, kiedy nie mam, nic się nie dzieje. Mianowicie... Dobra, raz się żyje tam, nie? Ciach, ciach, ciach. Jak to wyszło? Coś tam zrobiłem. Tym sposobem. Double kill. Double kill. Opłaciło się. Puszujcie, moi kompadres. Ja tutaj dalej sobie kupuję. Przyda mi się coś do lifesteala na pewno. Bloodforge'a sobie kup, kupnę. Nie wiem, czy to w ogóle jest jakiś sensowny build, ale kupuję na pałę. W końcu wybrało mi mojego boga na pałę, to ja będę sobie grał na pałę. Kurczę, tutaj skille porozdawane mam automatycznie. Nic tutaj nie panuje totalnie nade mną. Nic mnie nie ogranicza. Tylko czemu, kurczę, ja ginę i, i przy tym nikt inny? Chyba się za bardzo łaszę tutaj i pcham, ale no jakby nie to, to byśmy nie zniszczyli pierwszej wieży w przeciągu pięciu minut, tak? Z tego co widziałem chyba, czy słyszałem bardziej, dostałem es em es-a, zobaczę, czy to coś tak... Dobra, zaraz później sobie to odbiorę. Bo tutaj już jakaś akcja się będzie działać. Oj, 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 oj. Tutaj trzeba uważać cały czas na Reska. On tutaj jest bardzo niebezpieczny. Dobra.
Kurczę, zobaczcie, jak się szybko fajnie uleczyłem. Ten, ten, to, to Asi było chyba mądre. Tylko wiecie co? Tam słyszę, że piekarnik u mnie w kuchni. Ja zaraz wracam. Mam nadzieję, że nie zginę. Tu sobie stanę. Zaraz przyjdę. Dobra, akurat zdążyłem tutaj dolecieć. I, i, i... I co? Aha, i też zauważyłem, że przed momentem dopiero włączyłem mikrofon, także mam nadzieję, że on wcześniej się nagrał i wyłączyłem go tylko poprzez to pójście do kuchni na chwilę, bo tam jakbym nie usłyszał tego piekarnika, to kurczę nie wiadomo co by się stało, pewnie chata by mi spłonęła. Mm, ale usłyszałem na szczęście. Uuu. Kurde, prawie tutaj fajna akcja wyszła. Oczywiście kto zginął? Ja. E, nikt inny chyba. Oczywiście, że tak. Także ja mam tutaj widzę takie duże szczęście w tej grze. Jak tam radzi sobie nasz kolega? E, nasz kolega, nasz kolega radzi sobie całkiem dobrze. Hmm. Ajajaj, szkoda, że nie pocelował to multi. E, bardzo fajnie by mu to się udało. Zobaczymy, jak to dalej wygląda. Co ja tutaj mogę coś kupić? Nic nie mogę na razie jeszcze kupić. E, okej, okej, okej. Hmm, muszę wam powiedzieć, że aż taka adrenalina do mnie napłynęła teraz przez ten piekarnik, bo tak coś usłyszałem kątem ucha. Dobrze, że tam miałem włączony ten taki przypominacz, że e, tam po jak już się coś upiecze, to, to pipczy, bo jakby nie to, to kurczę, moglibyśmy się jutro już nie widzieć, bo to nie byłoby na czym nagrywać. No ale to nie ja włączałem ten piekarnik, także nie w moim obowiązku było go pilnować. Ciachniecie. A jak ona sobie radzi rą rąką? Rąką, ręką. Trzeba tego Zeusa... Ojej, oj. A czemu ja mam tak mało życia, tak nagle? Wiecie? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. O Jezu, coś słychać. Ojej, to ty. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Ciach, ciach, ciach. Ledwo żyję, ale to nic. To nic, nie mam pojęcia, co tu się w ogóle dzieje. Biegnę tam, kurde, zabijać. Nie będę tutaj czekał. Zresztą i tak miałem bardzo mało życia. Kupuję resztę itemka. E, ponadto jeszcze sobie rozszerzę może to za chwilę. A my widzimy się w przeciągu trzydziestu sekund. Dobra, jestem z powrotem, żyję, żyję. E, jeszcze tutaj sobie muszę podkupić co nieco. I lecę pod bazę moich przeciwników. Oni tu są zepchnięci do defensywy totalnie. dwadzieścia cztery do piętnastu, dwadzieścia pięć do piętnastu, bo tutaj już padło właśnie zabicie. Jest dobrze. Dwie wieże za nami. Oni naszej chyba nawet nie, troszkę ją tam musnęli, to coś tam. Ja tutaj zabijam po prostu jak dziki i opętany razem z naszym tankiem. Reszta drużyny porówniutko. trzy trzy, dwa dwa, cztery coś tam, cztery trzy. Także też bardzo fajnie. Nie mamy ewidentnych żadnych feederów. O kurczę, coś mi tutaj poddusza aż. O Jezus. To ja oczywiście, kurczę, wyhaczam to wszystko. Czym ten tank taki? Ty powinieneś tam iść. Idź tam. Idź tam. Bij się. Atakujemy, kurde, chłopaki. Co jest? O, świetne to było. Prawda. Uuu, chyba przesadziłem troszeczkę. Hmm. Oj, cofajmy się, cofajmy się. Chociaż nie, no tutaj ja bym polecał jednak yy, naszemu znajomemu Psycho, żeby zginął i się wskrzesił z full życiem. Dobra, chyba ta akcja nie będzie już tutaj miała zbyt wielkiego... No nie, jednak coś tutaj się dzieje. Dobra, puszujcie sobie, a my widzimy się za... A nie, nie widzimy się, albowiem nasi przeciwnicy już się poddali. Takie jesteśmy kocury, tak właśnie się to robi u nas na dzielni. Tutaj G G, oczywiście ja nie zdążyłem nawciskać tych fifarawków tutaj. Piszę oczywiście, że G G. I tutaj podziękuję naszemu widzowi. Wielkie dzięki. Pozdrawiam. I do następnego. Ok. Puszczam sobie to party. Um, I teraz yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Była to bardzo szybciutki asalcik. Ja tutaj dałem z siebie co mogłem. Kupowałem co prawda trochę na pałę, ale poszło całkiem nieźle. Yy, także tak. Yy, co ponadto? Ponadto wielkie dzięki tobie, yy, psycho kropka p l ze Smite'a. Na YouTubie dokładnie nie pamiętam, jakiego masz tam nika, ale wielkie dzięki, że tutaj się zgodziłeś, żebyśmy ponagrywali razem. Co więcej, okej, myślę, że to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Bardzo bym prosił was o ocenę mojego materiału, czyli łapki góra-dół, komentarze z bogami, których życzycie sobie obejrzeć oraz, co jeszcze? Aha, subskrypcja mojego kanału. Zapewni wam powiadomienie na maila, że pojawił się nowy film, także myślę, że fajna opcja, wystarczy kliknąć subskrybuj, jest już wszystko ugrane. Także tak to wygląda. Okej. Widzimy się w następnym filmie. Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa.